Drodzy bracia w kapłaństwie Chrystusa, drogie siostry zakonne, umiłowani siostry i bracia. Postać prymasa tysiąclecia, sługi Bożego kardynała Stefana Wyszyńskiego, towarzyszy nam w czasie tegorocznych rozważań odpustowych.
Pytałem, czy na zaplecze potrzebne Nic
Być może niektórzy ze starszych diecezjan, ale takich tutaj na placu nie widzę, pamiętają jego wizyty w tarnowskiej diecezji.
Na rozpoczęcie. Na rozpoczęcie. To co dziewiąta jest
Przybywał do naszej diecezji wielokrotnie, przy różnych okazjach. Przypomnę takie znaczące wydarzenia jak koronacja obrazu Matki Bożej w Okulicach w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim, później Matki Bożej Pocieszenia w Nowym Sączu w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku, rozpoczęcie peregrynacji nawiedzenia obrazu Matki Bożej Częstochowskiej w diecezji tarnowskiej. Ta peregrynacja rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym, piętnastego grudnia tutaj w Tarnowie. Starsi pamiętają, jak władze państwowe nie zezwoliły na to, by mógł peregrynować sam obraz Matki Bożej, dlatego symbolicznie przewożono z parafii do parafii puste ramy, świece i ewangeliarz. Ksiądz prymas Wyszyński przybywał także do Lipnicy w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku. Tam odbyło się dziękczynienie za beatyfikację Teresy Leduchowskiej. Przybył także w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku do Szczepanowa z racji dziewięćsetlecia śmierci męczeńskiej świętego Stanisława. Bez wątpienia najbardziej rozpoznawalnym rysem jego duchowości i pobożności było całkowite zawierzenie się Matce Bożej oraz ufność wobec niej i wiara w jej zwycięstwo. Nawet śledząc te wizyty, które miały miejsce w Tarnowie, dostrzegamy, że większość z nich wiązała się z osobą Najświętszej Maryi Panny. Te właśnie rysy maryjne, rysy duchowości prymasa tysiąclecia są streszczone w haśle dzisiejszego odpustu. Tam, gdzie panuje wielka ufność ku Maryi i wiara w jej zwycięstwo, tam Bóg dokonuje przez nią cudów swej potęgi.
Skąd wzięło się tak głębokie i całkowite zawierzenie kardynała Wyszyńskiego Matce Bożej? Żeby to zrozumieć, trzeba odwołać się do pewnych wydarzeń z jego życia. Silną pobożność maryjną przyszły prymas wyniósł ze swojego domu rodzinnego. Obojgu jego rodzicom było bardzo bliskie to doświadczenie kultu Matki Bożej. Sam ksiądz prymas wspominał, że toczyły się dyskusje między mamą a tatą, która Matka Boża działa mocniej, silniej, czy ta z Ostrej Bramy, czy Częstochowska, ale rodzice oczywiście doskonale wiedzieli, że to są dwa oblicza tej samej matki, Matki Bożej. Śmierć matki w dzieciństwie miała silne konsekwencje dla jego relacji do Matki Bożej. Przeniósł ją swą dziecięcą miłością na Maryję, tą tęsknotę za być może właśnie Matką Ziemską. Kiedy po święceniach kapłańskich pojechał na Jasną Górę, stwierdził, że przybył tu, żeby mieć matkę, która już będzie zawsze, która nie umiera, aby stanęła przy każdej mszy świętej. Głęboko ufamy, że teraz stoi pośród nas przy mszy świętej, którą celebrujemy w tym czasie odpustowym i pozwala nam wejść w tak samo głęboką relację miłości, jak to się dokonywało w życiu młodego kapłana Wyszyńskiego. W czasie pobytu w seminarium zachorował na gruźlicę. Jego pragnieniem było, aby dojść do święceń i przynajmniej odprawić kilka mszy świętych. Modlił się, aby być księdzem przez chociażby rok. Przez dłuższy czas po święceniach, każdego dnia, gdy odprawiał mszę świętą, wydawało mu się, że czyni to po raz ostatni. Pisał później: innych ambicji życiowych wtedy nie miałem, bo brak było sił i zdrowia na to, żeby można było kreślić jakieś plany. Święceń kapłańskich udzielono mu w kaplicy Matki Bożej w katedrze włocławskiej. To samo ten fakt dodawał mu otuchy, gdyż jak później stwierdził, skoro wyświęcono mnie na oczach matki, która patrzyła na mękę swojego syna na Kalwarii, to już ona zatroszczy się, aby reszta zgodna była z planem Bożym.
Ze względu na stan zdrowia młody ksiądz Wyszyński przebywał kilka miesięcy w Licheniu, gdzie również wznosi się sanktuarium maryjne. Podczas tego pobytu objawy choroby ustąpiły. Ksiądz Wyszyński był przekonany, że stało się to za sprawą Matki Bożej. Powtarzał później, że Matka Boża go uzdrowiła. Duży wpływ na młodego księdza Wyszyńskiego miały wydarzenia związane z tak zwanym cudem nad Wisłą. W oddaniu Polski Matce Bożej przez Episkopat Polski dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku na Jasnej Górze, a potem w zwycięstwie nad bolszewikami, dostrzegał szczególny znak opieki Matki Bożej nad Polską. Zawierzenie się Matce Bożej było tajemnicą życia i strategią służby pasterskiej kardynała Wyszyńskiego. Kiedy po śmierci prymasa kardynała Augusta Hlonda w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku biskup Wyszyński został zamianowany nowym prymasem Polski, uczynił własnym maryjny testament swego poprzednika, który przed śmiercią powiedział: pracujcie i walczcie pod opieką Matki Bożej. Zwycięstwo, gdy przyjdzie, to zwycięstwo przyjdzie przez Najświętszą Maryję Pannę. Trzy lata więzienia były dla prymasa czasem oderwania od Kościoła, ale również czasem łaski, w którym utwierdził się w swojej więzi z Matką Bożą. W więzieniu złożył akt osobistego oddania się Matce Bożej. Stało się to w Stoczku Warmińskim ósmego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku, w, w uroczystość Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Drodzy siostry i bracia, prymas tysiąclecia, kardynał Stefan Wyszyński należy do kategorii osób, które wywierają ogromny wpływ na historię naszego narodu i Kościoła w Polsce. Pytamy dziś, jak owocnie przyjmować i kontynuować pozostawione przez niego dziedzictwo duchowe. W dzisiejszej Ewangelii Jezus wskazuje na pokrewieństwo rodzące się w wyniku pełnienia woli Boga Ojca. Maryja jest w tym niedoścignionym wzorem. Gdy wypełniamy z wiarą Bożą wolę, wzrasta w nas duchowe pokrewieństwo z Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Wchodzimy wtedy do Bożej rodziny.
Potrzebujemy tego wejścia do Bożej rodziny. Wsie, zwłaszcza miasta, lokowano zazwyczaj nad rzekami, nad strumieniami. Tam też budowano świątynie. Dlatego znajdujemy się w tak pięknym otoczeniu przy naszym potoku, dotykając, niemal czując zapach świątyni, drewna, które od kilkuset lat chroni cudowny obraz Matki Bożej, ale przede wszystkim jej obecność. Płynąca woda w pobliżu świątyni oznacza tajemnicę Chrztu Świętego, a przez Chrzest Święty wszyscy weszliśmy w Jezusie Chrystusie do Bożej rodziny. Zanurzyliśmy się w tajemnicy Trójcy Przenajświętszej i także wchodzimy w głęboką relację z Maryją. To bardzo ważne, abyśmy sobie uświadomili ten fakt wypełniania woli Bożej i właśnie życia życiem samego Boga, jak w rodzinie. Przez między innymi pandemię, ale nie tylko, bo to jest tylko mały przejaw tego, co dzieje się we współczesnej kulturze, posypały się nam relacje międzyludzkie. Posypały nam się relacje także między wiernymi w kościołach, w świątyniach. Mocno zostały naruszone relacje rodzinne. Jeżeli chcemy na nowo, a nie ma innej drogi, odbudować te relacje na różnych płaszczyznach, i małżeńskiej, i rodzinnej, i parafialnej, i ojczyźnianej, yy, społecznej, sąsiedzkiej, zakonnej, kapłańskiej, potrzebujemy głębiej zanurzyć się w tajemnicę Bożej rodziny. Potrzebujemy uzdrowienia płynącego ze źródeł samej Trójcy Przenajświętszej, bo tam jest czysta, głęboka, odwieczna miłość, która ukazywana jest w całym bogactwie, także w osobie Najświętszej Maryi Panny. Dlatego jako mieszkańcy Tarnowa i nie tylko, lubimy odwiedzać naszą Matkę Maryję w tym małym, skromnym kościółku. Nie czujemy się tutaj jak w wielkim gmachu jakiejś świeckiej instytucji.
Z lękiem, z obawiami, z dystansem. Tutaj zawsze, gdy przychodzimy, przychodzimy do swojej matki. W całej pokorze i skromności tego kościółka ujawnia się wielkość Boga, Jego miłość. I tutaj dokonuje się to uzdrowienie. Ksiądz proboszcz mówił mi, że bardzo dużo osób w tym roku korzysta z sakramentu pokuty. Czyli jest ta potrzeba odrodzenia duchowego, odrodzenia naszej miłości, relacji do Boga. Bardzo dużo osób uczestniczy także chociażby dzisiaj w Eucharystii. Ja, odkąd sobie przypominam, nie widziałem tak wielu wiernych tutaj przytulających się do, do naszego kościoła, a w tym symbolu także do Najświętszej Maryi Panny. Tutaj chcemy się odrodzić, aby odradzać świat, w którym codziennie żyjemy. Mamy świadomość tego, że wchodzimy w trudne momenty życiowe i patrząc na sytuację ogólnoświatową, na potężne zmiany w kulturze, cyfryzację, zanik wolności osobistej i także osłabienie wolności religijnej, które jest widoczne i będzie postępować, może wrodzi się w nas jakiś lęk, obawa. Ale zawsze pamiętajmy o tym, że trzeba przez zawierzenie, zaufanie Panu Bogu dojść może do chwil bardzo trudnych, bardzo bolesnych, tak jak się to działo w życiu księdza kardynała Wyszyńskiego, aby ostatecznie przez to pełne zawierzenie, zaufanie Panu Bogu okazało się zwycięstwo Boga i zarazem zwycięstwo człowieka. To jest droga, która rozpościera się przed nami. Dlatego, kiedy przed mszą świętą wsłuchiwaliśmy się w te różne intencje nowennowe, które podawaliście, to jest wasze życie, to jest nasze życie, to jest nasza codzienność, to są nasze problemy, trudności. Ale jakie jest potężne zawierzenie, zaufanie, że konstruujemy te intencje, że zapisujemy je, że z wiarą je tutaj zanosimy, że z wiarą są odczytywane, że są przemodlone przez nas wszystkich, bo wiemy, że ostatecznie krok po kroku, dzień po dniu, w taki czy inny sposób, nawet bardzo dla nas zaskakujący, Pan Bóg ukaże nam swoje wielkie dzieła, swoją wielką miłość i także wielką, wielką moc i potęgę. W przekonaniu prymasa Wyszyńskiego największym niebezpieczeństwem dla Polaków była systemowa ateizacja. W nowej sytuacji obrona Jasnej Góry to jest obrona chrześcijańskiego ducha narodu. To obrona kultury rodzimej, obrona jedności serc ludzkich w Bożym sercu. To obrona swobodnego oddechu człowieka, który chce wierzyć bardziej Bogu niż ludziom, a ludziom po Bożemu. Obrona Jasnej Góry to zwycięstwo nad sobą, nad tym wrogiem, którym sam jestem. To są słowa księdza kardynała Wyszyńskiego, sługi Bożego. Ksiądz kardynał w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku, kiedy następowała tak zwana odwilż październikowa, zaproponował Polakom, by jako naród oddali się w duchową niewolę Maryi, zobowiązując się jednocześnie do pracy nad odnową moralną i duchową. Matka Najświętsza oczekuje od nas, że będziemy wypełniać jej polecenie z Kany Galilejskiej. Zróbcie wszystko, cokolwiek Syn mój wam powie. Oczekuję, że w życiu codziennym będziemy realizować Ewangelię i pełnić wolę Jego Syna. Tylko ta droga wiedzie do trwałej wolności, pokoju i szczęścia. Drodzy bracia i siostry, Maryja w obrazie z naszego sanktuarium ukazana jest jako Hodegetria, czyli wskazująca drogę. Nie możemy czasem odnaleźć drogi w naszym życiu, bo to życie coraz bardziej się komplikuje pod każdym względem. Nawet patrząc na otaczający świat, ruchliwość naszych dróg, ulic, przejeżdżające samochody, ustawiczny chaos, ustawiczny ruch, ustawiczny pęd. Tak trudno jest znaleźć drogę.
Dlatego patrzymy na Maryję, która wskazuje drogę. Na przykładzie życia prymasa Wyszyńskiego wyraźnie widać, jak Matka Boża go prowadziła. Sam prymas stwierdził, że Maryja szła przed nim jako światło, gwiazda, życie, nadzieja i wspomożycielka w ciężkiej sytuacji. Za wzorem sługi Bożego, a niedługo już błogosławionego kardynała Wyszyńskiego, powierzamy siebie samych, nasze rodziny, parafie, nasze miasto, naszą ojczyznę opiece Maryi. Czyńmy to z głębokim przekonaniem, iż tam, gdzie panuje wielka ufność ku Maryi i wiara w jej zwycięstwo, tam Bóg dokonuje przez nią cudów swej potęgi. Amen.